Hej, to ja Limonka M L P i witajcie w... Piątka z Twilight. Więc szybciutkie ogłoszenie. Jestem chora! No, jestem chora. Jestem strasznie chora. Boże, nie. Boże, au. Nie, to mnie boli. Ale przed rozpoczęciem naszego prawdziwego programu, czyli Piątka z Twilight, mam z wami, mam parę ogłoszeń, więc to będzie też połowa info. Więc szybciutkie, szyb, szyb, szybciutkie powiedzonko. Co? Szybciutko wam coś powiem, że mm, piszcie w komentarzach, czy chcielibyście yy, znać mój Skype. Byśmy yy, pogadali sobie o naszych kategoriach, czyli yy, Play-Doh, M L P, Rainbow Loom oraz Littlest Pet Shop, now, Littlest Pet Shop, nowa kategoria. I piszcie, i będziemy sobie fajnie pisać na Skype'ie i myślę, że będzie bardzo fajnie. Więc piszcie w komentarzach, czy chcecie znać mój Skype. Dziękuję Wam za dwadzieścia dziewięć subskrypcji. I em, teraz spróbuję zadzwonić do Pomarańczki i będziemy prowadzić świat Twilight... Bo jaki świat Twilight? Piątki z Twilight razem. Hejka, Pomarańczka!
Cześć.
Um, więc tak, teraz jesteśmy z Pomarańczką. Ona jest zdrowa, ja jestem chora. Tak, więc yy, zaczynamy program. Jej! Okej, to teraz zrobimy takie szybkie pytanko, okej?
A mogłabyś, mogłabyś zapytać, na czym polegają piątki z, z Twilight Sparkle?
Okay? Yy, tak, piątki z Twilight są yy, tak zwanymi, no tam, znaczy teraz to nie wytłumaczyłam, bo tamte piątki z Twilight wytłumaczyłam, jak to będzie szło, ale nie wytłumaczyłam, co do konkretnie będzie. Będą takie pytania od Was i też będą dużo osób ze mną tak zadawać sobie pytania. Więc zacznijmy, Pomarańczko, okej? To pierwsze pytanie. Znaczy musisz zgadnąć, rozumiesz?
Tak.
Dobra, to ym, tak. Jaki jest, yy, czekaj, yy, jaki jest mój ulubiony owoc?
E, limonka.
Dobrze, a twój ulubiony owoc to pomarańczka.
Tak.
Wow, ale, ale wytłumaczenie. Dobra, ym, to teraz od ciebie pytanie.
Em, jak oceniasz siebie, jak nagrywasz na YouTubie w skali od jeden do dziesięciu?
No, ym, no według mnie, no ja nagrywam w skali, no chyba na dziesięć.
Dobrze, widzowie, napiszcie w komentarzach, jak ją oceniacie.
Tak, jak mnie oceniacie w skali od jeden do dziesięciu? Napiszcie w komentarzach, no bo ja się oceniam oczywiście pozytywnie. A też poprosiłam widzów, aby napisali w komentarzach, czy chcą, abym powiedziała swojego Skype'a.
O, to od razu zapytajcie, czy chcą mojego.
Dobra. I też napiszcie, czy chcecie pomarańczki Skype. Okej, to na razie pomarańczki nie ma, to mm, ważna wiadomość, że jutro sobotę z Bonbon. Ym, dużo osób wyczekiwało soboty z Bonbon, bo ja wiecie, miałam, miałam tą przerwę i no właśnie, bardzo dużo osób polubiło to soboty z Bonbon, też ja też to lubię, wiem. I w tych drugach sobotach z Bonbon nie wiem, czy będzie się znowu wtrącałam ja, czyli Twilight Sparkle. Nieważne. Yy, to poczekamy sobie na pomarańczkę. Uuu, czekamy na nią. Uuu. O, i jeszcze pytanie. Czy wam się podoba ta tapeta? Bo mi ja się, bo ja się naprawdę na nią starałam. No, ja ją robiłam bardzo długo, bo się na nią starałam i naprawdę, no, no mam nadzieję, że wam się podoba, bo, no bo mi się podoba. Mi się, mi się podoba, to jest jakiś, jakiś syf. Co to jest? Uuu, jakieś gumeczki, nie gumeczki, nie, w piątkach z Twilight. Nie, nie ma tak. O, i chciałam jeszcze coś powiedzieć i to jest okropne, że w ostatnich sobotach z Bonbon, no, no, w sobotach z Bonbon, to ym, znaczy, no nie mam zbytnio takich pretekstów, ale jakby chodzi to o tą ciekawostkę tygodnia, to na przykład jak powiem na przykład yy, żart tygodnia albo coś takiego, to od razu, że ściągam od Banshee. A ja nie ściągam od Banshee, wiecie? Że na przykład powiem tygodnia, to od razu już od Banshee, że ściągam. To jest takie nie fair. Ale usunięta została to coś, bo chodzi o to, że Bonbon lubi Samika, to szczególnie Sam, bo ona jest taka emo. A jeśli chodzi o Adriannę, skąd to wam nie wytłumaczyłam. No bo Bonbon, Bonbon jest jakby taką Jest jakby takim odzwierciedleniem, od, odwier... No nie, no zawsze miałam problem z powiedzeniem tej nazwy. Odzwierciedleniem. Nieważne, wiecie o co chodzi. Adrianny, znaczy nie Adrianny, skąd, tylko Alfonsy. I ona jest jakby Alfonsą, ale w wersji kucyka, nie no rozumiecie? Wow, boli mnie teraz przez was głowa. Yy, mam teraz pomysł, właśnie przed chwilą wymyśliłam, że w sobotach z Bonbon pokażę wam mój Skype. Tak? No powiem wam mój Skype w sobotach z Bonbon. Ale wtedy będzie taka przerwa, bo Bonbon nie umie tego powiedzieć, bo wiecie, ona takie... No i boi się, że nie zrozumiecie i wpiszecie złą nazwę, więc... Wolałaby to powiedziała Rainbow Dash, czyli maskotka kanału Limonka M L P, ale normalną maskotką kanału jest Lira, ale jej nie mam. Okrutne. Strasznie okrutne. Dobra, ale powróćmy do normalnego programu, czyli do światła... Boże! Nie świat Twilight, tylko piątki z Twilight. Um, zacznijmy od ciekawostki Play-Doh. Play-Doh, no. Wszyscy mówią Play-Doh, a ja mówię Play-Doh. To jest Play-Doh. Wszyscy mnie denerwują. Znowu nowości z Play-Doh nie mam. Play-Doh! Nie mam, ale... Nowości z My Little Pony... Kurczę, mogłam wam w piątkach... Tak, już powiedziałam, nie się Twilight. W piątkach z Twilight mogła wam mogłabym wam pokazać te nowe kucyki, ale tylko jednego, a sobotach wam pokazała. No nie. Boże, więc znowu nowości z M L P nie ma. Z L P S no jest. No. Nowością z L P S jest ta świnka. No. No. Ten drugi komentarz, że nie od Mega Trixie M L P, już nie pamiętam chwilkę, może wam pokażę. Pod moim ostatnim filmem napisała Dr- Draculora i, i Kati M H i Minecraft napisała, że Rari, Rarity ma się nazywać Petek.
A, że... Nie. Rarity ma się tak ma się nazywać tak petek? Że, że Rarity, że ta świnka ma się nazywać Rarity? No wiecie, no trochę to mi nie pasuje, ale no... Nie, nie zrozumiałam prawie w ogóle tego komentarza pod moim ostatnim filmem z shoppingiem. W ogóle nie, nie zrozumiałam tego pytania. Ani trochę. Nie wiem czemu, ale tak. Hmm. Wiecie, no bo normalne piątki z Twilight, czyli które wstawiłam jakiś miesiąc temu albo dwa miesiące temu, skończyły się już trzy minuty temu. No ale to tam to będzie specjalny, dłuższy odcinek, okej? Okej, okej. I teraz nie wiem, czy się odważę, ale chyba to zrobię, że, po że pokażę wam to tło, które nagrywam. Znaczy, no, nagrywam normalnie. No, ale pokażę wam biurko, które nagrywam, bo chyba to jest ciekawe. Yy, I jeszcze podam tylko swojego Skype'a, bo tak będzie lepiej. A, no. Bo tak będzie lepiej. No bo nie chcę. Uff. To pokażę wam moje miejsce z biurkiem. Znaczy, jak wygląda to teraz miejsce. Okej, pokażę wam. No to tak, to są takie rzeczy. Tutaj są żelki, mniam. Yy, tak, są żelki, yy, pędzelki, tutaj moja świnka i tło. Ogromne tło. Tak, więc to jest moje tło, to jest moje stare tło, które zamierzam sobie postawić, bo wygląda ładnie, estetycznie. Yy, o Boże, nie będę wam zdradzać. To jest to tło. Yy, no tak, to jest to tło. Yy, I tutaj lampeczka, bo tamta w chmurki. Yy, gdzie ona jest? Aha, o tamta to ona mi się zepsuła. I nagrywam tutaj. No. I to jak miałam pięć lat, nie, nie pięć lat. Nie pięć lat, ile miałam lat? Yy, nie pamiętam. Chyba chwila, już nie pamiętam. Parę tam lat, nie pamiętam już. To wkleiłam sobie takie, o, taką naklejkę. Bo dostałam do malowania Rainbow Dash, która jest tam, ale wam jej nie pokażę. Bo, bo tak, tak, o. Ma!
I jak wiecie, jutro z rana nagrywamy nowy serial. Nie tylko Sobotę z Bonbon, ale też nowy serial L P S. Co jestem tak podekscytowana, bo już mam wszystko tak ładnie zrobione, tak jak już wszystko tak ładnie ułożone. Zrobiłam mebelki, znaczy większość zrobiłam, znaczy nie wiem czy większość, ale w ogóle się nie napracowałam, ale zrobiłam pokoje, zrobiłam takie fajne rzeczy do nowego serialu i jeszcze do Świat Twilight trochę się postarałam i będzie też bardzo fajnie. I tak dużo, tak dużo wymyśliłam. Tak, więc też jest ten ostatni miesiąc też trochę wymyślałam, bo no właśnie, ten, ten no, trochę właśnie wymyślałam. Piękna ostrość. Taka ładna. Pomarańczka pewnie dzwoni. Boże, a jestem podekscytowana, że będę mogła ym, właśnie tak rozmawiać z widzami. Jutro będą te nowe seriale i mam nadzieję, że wam się spodoba. I tak dużo rzeczy. I nagram dzisiaj dwa filmiki, więc będzie lepiej. Ale nie, nie powiem wam drugiego, bo to będzie spoilerowanie. Dobra, koniec piątków z Twilight. Yy, mam nadzieję, że wam, że wam się podobał ten filmik. Yy, I pa! Czy pamiętajcie, aby subskrybować, komentować, lajkować i takie inne rzeczy. Pa!